Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie na serwerze four Rewind i słysząc w tle, to zazwyczaj jest tutaj muzyka z tej gry. Kurde, Finn chyba dodał nowe soundtracki z four story. Ludziom, co mają odpaloną muzykę, to już mogą powiedzieć, że to nie to samo, ale trochę nawiązuje do tego, co zostało dodane w tej aktualizacji, więc akurat y, powiedziałbym, że to może trochę pasować. Kurde, ale drogo sprzedają te pandy. Znaczy te pety. O, Koperson pomachał. Witaj, witaj. O, pochylę ci się. Mianowicie, co mamy nowego w tym patchu? Bardzo dosyć dużo rzeczy zostało dodanych, ale jednakże mimo wszystko to są rzeczy w większości kosmetyczne, ale jest jedna taka nowa zawartość, która rzeczywiście najbardziej wpływa, czyli tak jak tutaj wam pokazałem, mamy runę, towarzysze, mamy ogólnie pety, mianowicie tutaj mamy N P C na Valo, jest jeszcze taki odpowiednik delioński tego. Nie widzimy, tutaj jest też pełno oczywiście życia, tylko że każdy ma niestety błąd, że nie w użyciu. Także żeby wiedzieć w ogóle, jakie to jest życie, najlepiej pewno będzie korzystać z angielskiego klienta, bo w polskim nie w użyciu, nie w użyciu. No i, ty, <laughs> i tyle. Kolejna rzecz oczywiście to są pety. Mamy też oczywiście nowe kostiumy, tu na przykład mamy coś takiego jak taką czaszkę. Ta czaszka mi nawiązuje do takiej gry flashowej, gdzie było takie, taka postać, nie, właśnie też chodziła z taką czaszką i waliła z Glocka do ludzi. Pamiętam, że tam się chowało i się do nich waliło. A na samym końcu był taki pewien, powiedzmy, że bardzo duży boss, którego piłą się rozwalało. Więc może to jest do tego nawiązanie. Mamy coś takiego tutaj jak strój kapusty. Nie wiem, o co chodzi, czemu strój kapusty, ale ktoś tak zdecydował, Finn to zrobił albo Finn to wymyślił. I mamy też jeszcze coś takiego jak tutaj Equip Coloring Supplies. Nie wiem, czy to gdzieś jeszcze da się zdobyć. Szczerze nie widziałem. Ale zaraz zobaczę, poszukam. Nie wiem, w sumie to nic nie napisał na ten temat, gdzie to można zdobyć, ale mam trochę skrzynek, więc będzie można zobaczyć, czy któryś to nie leci, nie wiem, w Battle Mode na przykład. Czy w Battle Mode to jest do dostania? Może to jest item tylko item shopowy, nie? Też tak może być. Tutaj też nie ma. W World Bossie. No w World Bossie tego też nie ma. Tutaj tak samo. W Battle Mode. A w tym może? Może w tym? Tutaj też tego nie ma. Mówię, może tylko w item shopie. Generalnie to polega na tym, że jak mam takie sobie swoje itemy, to ja mogę po prostu zrobić sobie takie spodnie w kolorze R G B dosłownie, nie? Czyli tu o, może mamy jasność. Możemy się tym po prostu tutaj pobawić. Jak widzicie, nie wiem, takie coś mi akurat wyszło. Mogę się tym po prostu pobawić. O, tak wyszły mi na przykład bardziej fioletowe. Do koloru włosów akurat mi pasuje. No jak chcę potwierdzić, potrzebuję ten item konkretnie. Jednakże e, jeszcze takimi innymi powiedziałbym, że rzeczami, które są dosyć małe, to mianowicie tutaj na wszystkich trybach praktycznie e, została dodana taka rzecz, że są nowe mapy. Ale to są bardziej mapy, które już są używane. Samo jeżeli chodzi o y, klasy, na większości trybów, poza tam y, trzema, czyli Battle of Royal, Battle of Heroes oraz Fog. Wszędzie tak to, to tutaj nie można zmieniać klasy, czyli jak wejdę na klasę, na ten tryb wojownikiem, no to już zostaję wojownikiem. Muszę przed ogólnie sobie odpalić, jaką klasę chcę być, jaką klasę chcę być. Inną rzeczą to też tutaj ten Peterson ma zmienione ceny, jeżeli chodzi o ekstrakty. To chyba ekstrakty setki mistrza to chyba było za sto dwadzieścia, więc drożało o trzydzieści punktów. Jeśli też chodzi o itemy, to Pojawiły się też zupełnie nowe, że tak to określmy, do... No, no doszły nowe do gry, chociaż to duże dosyć powiedzenie jest, że nowe doszły. Ponieważ to są itemy, które już tak naprawdę na P L-u są znane, więc to nie jest zupełnie coś nowego. Mianowicie w Cunaver możemy stworzyć. Mamy tutaj N P C-ta, jak widzimy, Lisi, który jest cały w itemkach gorowych, co też może nam sugerować właśnie, że mamy tutaj itemy gorowe. To są itemy, które były za P O do, do kupienia na P L-u, a tutaj mamy cały set gorowski właśnie. To są te takie, powiedziałbym, że najmniejsze rzeczy na tym serwerze, bo ja uważam, że rzeczy kosmetyczne to, to jest taka po prostu pierdóła, to nie jest coś, co rzeczywiście zmienia jakoś grę, ale wiele osób tego potrzebuje. Najważniejszą rzeczą, jaka jest w tym tygodniu do zdobycia, znaczy do tym tygodniu, co ja też mówię w ogóle, to już się mylę z G T Online, ale najważniejszą rzeczą, którą mamy tak naprawdę dodaną w tym update'cie, są po prostu pety. Pety to jest największa rzecz, która jest w tym update'cie. No nie są po prostu tutaj. Też mamy, no nie w użyciu, nie wiemy nawet co to jest. Mamy leżak, <laughs> mamy parasolkę, a tutaj mamy palmę. Ogólnie rzecz biorąc, z petami jest tak jak na P L-u, chociaż nie wiem, czy on tutaj akurat nie dodał inaczej, ponieważ on napisał tak, że petem może być każdy potwór, który też dropi łezkę. I akurat tutaj łezek żad... A nie, jednak mam łezki. Także, że pety mogą być czymś takim, że każdy pet, który dropi łzy bogini, może być twoim po prostu petem, nie? Także to jest po prostu większość potworów. Tylko też tutaj właśnie Nelson ma coś takiego tutaj, jak że jest runik Lura, to przy opisie tego tutaj właśnie pisze, że możemy zrobić z tego specjalny, a też dodatkowo film wymyślił coś takiego, więc, więc będzie chciał w takim razie odpowiadać na zgłoszenie, że jeżeli zdobędziemy sto takich itemów, to będziemy mogli sobie wymienić na runę u admina. Czyli będziemy musieli napisać zgłoszenie na support i dostaniemy taką runę, jaką będziemy chcieli, no to by będzie wychodziło. No taka, jaka jest dostępna w grze, zgaduję, że pewno będzie. Chociaż lista tego też by się przydała, co w ogóle jest dostępnego jako pet w tej grze, ale to dosyć dużo będzie, bo to jest trzy i pół tysiąca tych liści by było, wiecie, tak zakładając, trzy i pół tysiąca liści, jednych, drugich, bo to czerwone i niebieskie. W ogóle zielone akurat są niepotrzebne, to akurat jest na plus. trzy i pół tysiąca. Magic Crystal to tak samo jest też do wydropienia. Tutaj yy, na Narwashi to akurat jeden tylko, no to sto takich do wydropienia, no to to nie będzie jakoś długo trwało. Najbardziej, najciężej będzie z tym, wody światów, bo to by było potrzebne w takim razie sześćset wód światów. Jedna woda to chyba sprzedają po dwieście trzysta srebra, ale mimo wszystko trochę, trochę to będzie. Jeżeli chodzi o pety, to one po prostu sobie, że tak to powiedzmy, istnieją. O, może tak ja powiem. Pety absolutnie tutaj nic nie robi, mimo że tutaj mamy tego. Na przykład mamy życie, jakbyśmy chcieli mieć życie, tylko nie wiem ile to jest, bo piszę nie w użyciu, ale zgaduję, że to jest pewno dziesięć, tysiąc, może ten największy to będzie jedenaście tysięcy, czy tam dwadzieścia trzy tysiące. To mamy tutaj coś takiego jak Ender's Power, Well Water, nie? To jest akurat chyba najcięższe do zdobycia tego wszystkiego, ale ten Ender's Power jest to tutaj. Mamy ziomeczka i on tutaj to sprzedaje. No ale tak jak jeżeli chodzi cały czas o te pety, to najważniejszą rzeczą na temat nich jest to, że niestety yy, Nie jest tak jak na P L-u z petami. To to znaczy, że nie jest tak jak na P L-u z petami. One po prostu sobie istnieją. Możemy mieć tak samo ich pięć, tak jak na P L-u, powiedzmy, bo na P L-u jest jeszcze taki plecak, że można mieć ich tam chyba do trzydziestu, ale i tak głównie się pięć używa. W każdym razie te pety, one nie służą tak naprawdę do niczego. One wyglądają, akurat tutaj no nikt nie chodzi z petami. One nie dają absolutnie żadnych statystyk. Po prostu zero, zero statystyk dają, jedyne tylko co dają te pety, to wygląd. Znaczy tutaj ktoś sprzedaje właśnie te runy, ale on też dodając oczywiście te pety, też zwiększył trochę zapotrzebowanie na właśnie na przykład te zielone ziółka, na kolejne jakby dał, o tutaj mamy właśnie tą rzecz, jakbyśmy chcieli sobie kupić na, na kolorowe E Q. To jest jakby kolejne zastosowanie, co można rzeczywiście robić z tymi temami, kolejne rzeczy, które farmić, tylko szkoda, że to nie jest niestety rozwinięcie naszych postaci, właśnie pod tym względem, że kolejny sposób na wbijanie, że, żeby sobie wbić tego peta, bo one generalnie się ekspią same. O może tak, one zostają co minutę od trzydziestu do sześćdziesięciu expa, w zależności od levela, jak to tam napisał. No i tylko, że tracą jeden punkt życia, no domyślnie te pety mają do P L-u przynajmniej dwanaście tysięcy, nie? Ja tutaj, nie wiem, mogę kupić w sumie o jedną z tych pe-, jeden z tych petów, bo tu widzę, że jest parę. To jest pszczółka, no to pszczółka to może nie. Jak już ja bym kupił, to jakiś taki właśnie customowy. Ja nie wiem, niechaj będzie może ta e, palma, nie? Prowadź nazwę. Wymyślimy sobie nazwę na palmę, może o, A M D ją nazwijmy. Palma A M D. A to ma trzy tysiące zdrowia w ogóle. No i proszę, mamy palmę. O, za mną sobie chodzi ta palma. No i teraz ja będę musiał tę palmę oczywiście nakarmić, żeby sobie expo. Widzicie, i trzydzieści expa dostała palma. Ona może do trzynastego levela sobie urosnąć, więc ciekawe jak będzie rzeczywiście duże. Ja niestety nie mam jakoś specjalnie dużo tych kamyków. To bym kurde kupił pełno tych expów. Bym wam pokazał, jak ta palma może wyglądać na trzynastym levelu, bo to jest maksymalny. No, ale to jest głównie tyle, co dodał ten właśnie duży tutaj update. Nowe mapki, pety, no i wiele takich poprawek, bym to mógł, można byłoby nazwać. No, kostiumki, pełno, pełno po prostu rzeczy takich jest. O, mam trochę tej pradawnej wody źródlanej. Niewiele, bo niewiele, ale nawet zobaczymy, ile daje te maksymalne zdrowie. Na pewno tutaj z tego, co widzę, no nie piszę po opisie. dziewięć, to tylko na dwa nawet mi wystarczy. sto osiemdziesiąt tych kupuję, ale to będzie drogie. O, mamy tak jak na Pelu taką kuleczkę, ale to będzie drogo. dwadzieścia golda poszło. Prawie że, no osiemnaście, nie, bo za sto srebra. No i tu tworzymy jedno, drugie. Będzie trzeba pochodzić i pofarmić, kurde, te pradawne wody źródlane. Dobra, zobaczmy, ile w takim razie wejdzie z tego życia do tego peta. O, bardzo dużo weszło. czterdzieści siedem tysięcy. Powinno to w takim razie wystarczyć, żeby pet A M D e, dał radę rzeczywiście. No, co minutę schodzi, no to mamy czterdzieści siedem tysięcy minut, czyli siedemset osiemdziesiąt trzy godziny. Aktualnie mam zdrowia na tym pecie. Czyli to jest jakieś trzydzieści dwa i pół dnia takiego non-stop grania. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że te zdrowie może się już nawet mi nie skończyć na tym pecie, ale ciekawe, czy wbije dwudzie-, ten trzynasty level. No przydałoby się mieć dużo kamyków, tak naprawdę najlepiej, albo po prostu tutaj tworzyć rzeczywiście właśnie Dużo tych expów, żeby to szybko wbić. Ale nie jest jakiś crafting trudny, tylko widzę, że Cleaning Potion będzie potrzebne i Rumapar Crystal w większości. Trzeba po prostu będzie pofarmić. Ale i tak ubolewam, że szkoda, że te pety mimo wszystko na dwudziestym levelu nie zwiększają statystyk, tak jak jest to normalnie w petach, by był jakiś większy, kolejny sens, jeżeli chodzi o rozwijanie naszych postaci, bo tak te pety są i one chodzą i w sumie nic nie robią poza tym, że wyglądają, nie? Znaczy wygląda to komicznie, nie będę mówił, nie, że sobie chodzi, kurde, taka, taka po prostu palma za mną, ale nie daje to absolutnie nic poza tym, że to jest fajny wygląd. I to dosłownie jakby właśnie nie daje nic. I to jest największy minus tego wszystkiego. No ale cóż, w każdym razie, tak wygląda nowy update na serwerze four rewind. Zapraszam i do następnego, cześć.